Przewidywany konflikt Z S R R U S A, organizował szkolenie członków, prowadził działalność dywersyjną, wywiadowczą oraz gromadził broń i materiały wybuchowe.
No, no.
<laughs>
Tak to wygląda. Co chciałem powiedzieć? No i co tutaj dalej robić? Bo powstała w pięćdziesiątym roku na wiosnę mm, drużyna harcerska u nas w szkole. To była drużyna koedukacyjna. Ona już nie była e, wzorowana na skautingu. To była drużyna wzorowana na e, już sowieckich wzorach. Mimo że tam nosiliśmy mundurki, lilijkę, prawda, ale to już by tak, była czerwona chusta, już krzyży broń Boże.
No, wi- wiadomo. Tak, już takie O H P chyba, tak?
To była tak, O H, o, o, organizacja harcerska, O H, ta, O H P, no chyba tak to brzmiało, ale <clears throat> to była, założyła ją taka młoda nauczycielka, pani Jadwiga Sosnowska, która nas uczyła języka polskiego, pamiętam, to była siódma klasa już moja, siódma klasa.
Organizacja Harcerstwa Polskiego.
I, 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 i tam ja zostałem przez grono kolegów, koleżanek wybrany na drużynowego. To znaczy nie za pierwszym razem, bo tam był taki Wojtek Sobczak, ale on powiedział, że nie chce być drużynowym, on najlepiej mu się działa jako zastępowego.
Mhm.
No i tu ja jako to zostałem tym drużynowym. No i teraz zresztą muszę powiedzieć, moja inicjatywa, patron jaki był dla drużyny, no to ja sobie wybrałem, to znaczy dałem taką propozycję Jeremiego Wiśniowieckiego, który dla mnie do dzisiaj zresztą pozostaje człowiekiem, który no, wart jest większej, większego zainteresowania jak obecnie. No i to zostało, że drużyna harcerska O H, prawda, imieniem księcia Jeremy Wiśniowieckiego.
Mhm.
Myśmy to Jeremy, nie Jeremiego, Jeremy, tak jak to.
Przed.
Proszę pana, stworzyliśmy drużynę harcerską. Na bazie tej drużyny stworzyliśmy nielegalną drużynę harcerską.
Aha. Z tymi samymi osobami? W tym samym składzie.
Tak, to koledzy.
Tu w szkole było niby, że, yy, że P R L-owska.
Tak, a, a myśmy mieli, nazwaliśmy to Tajny Związek Harcerstwa Polskiego, T Z H P.
Mhm.
I imieniem yy, Jeremy Wiśniowieckiego, tam potem były proponowane zmiany na Czarnieckiego Stefana, z tym, że to tylko trwało do końca, do czerwca, póki jeszcze myśmy chodzili do szkoły. Już od czerwca pięćdziesiątego roku myśmy już jako skończyli tą siódmą klasę, przeszliśmy do szkół w Lublinie. Część kolegów pozostała jeszcze, młodszych, tam w szkole.
Mhm.
Ale już w tym czasie właśnie zmieniono nazwę drużyny, już tam wybrano inne władze, prawda, i został patronem pijaczyna, bo inaczej go nie nazwę, Świerczewski. No. To taka, taka była zmiana, ale myśmy dalej to trwali i to się zaczęło.
Mhm.
To był ten cały, jak to się mówi, początek naszej działalności. Bo ja już widziałem, którzy koledzy, mam do nich zaufanie i, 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 i tak było. No, nas było tam około dziesięciu. To były takie cztery zastępy. No, nie, jeden był niepełny, ale potem doszli tam koledzy. I, i tak zaczęliśmy działalność. I jak ta działalność przebiegała? To znaczy, myśmy mieli literaturę w bibliotece szkolnej, którą myśmy wyciągali. Na przykład cały miałem rocznik Harcerza, takie pismo przed wojną wychodziło, Harcerz, prawda, był bardzo dobry.
Tak.
Potem dostaliśmy kamienie na szaniec, prawda, no wiadomo, i to nam odpowiadało. No i myśmy dalej zaczęli to kombinować. No co tu mamy zrobić? Informacja. Przede wszystkim informacja w jaki sposób. Rozmowy z kolegami. Takie sobie luźne rozmowy. Ja przy okazji jakąś wiadomość, którą myśmy już usłyszeli z wolnej Europy, usłyszeliśmy z radia B B C, prawda, gdzie ten słynny tam, tam, tam było słychać, bo to rozpoczynało się dziennik telewizji, ten radiowy Londyn, to, bo to, to tam, tam taki był, to charakterystyczny.
Mhm.
No i, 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 i Ankarę czasami, bo tam...
I te różne wiadomości, które były po prostu nieprzychylne w ówczesnej władzy, to się przekazywali między sobą, tak?
I te wiadomości, a, tak, to żeśmy przekazywali kolegom. To znaczy kolegom z naszej drużyny, ale i kolegom y, spoza.
Mhm. Z podwórka.
Spoza, bo to było tak. Spoza, bo to było ważne. Książki. Najpierw kolegom, a potem pożyczanie. Słuchaj, jaka fajna książka jest, wiesz tego.
Poczytaj.
Poczytaj.
Mhm.
Nie pan. Tą. Yy, propaganda, bo to była tak zwana akcja młodzieżowa. No propaganda ze starszymi. No tutaj to było trudniej, bo to yy, trzeba było bardzo ostrożnie. Niby yy, trawniki, naród był osiadły, ale to różnie to tam yy, bywało, prawda, w tym czasie. Yy, także tu yy, niewiele. Yy, specjalnie na temat ulotek to yy, nie mieliśmy drukarki, tak żeby tutaj ręcznie pisać, to jednak doszliśmy do wniosku, że nie ma co, bo mogą łatwo sprawdzić, że ktoś coś, bo to, to typowe było dla Urzędu Bezpieczeństwa.
Mhm.
No zaczęliśmy gromadzić amunicję, materiały wybuchowe,
A skąd wybraliście amunicję?
a stał garnizon rosyjski.
Mhm.
Za wódkę to pan mógł kupić. <laughs>
Co się wymarzyło?
Co tam y, za tego? Y, oczywiście do pewnego stopnia. Y, przecież ja pamiętam y, starsi tacy tam, y, co ja tam miałem w tym czasie osiem lat, stał rosyjski, ruski czołg unieruchomiony na łąkach. No to tam za wódkę, ćwiartkę wódki to pozwalał wleźć do czołgu i postrzelać sobie. <laughs> No. I, i, i to takie to były rzeczy. Także z tym nie było problemu. Była prob- był problem z bronią. No. No ale to myśmy y, inaczej. Mieliśmy specjalną akcję, że koledzy po zdaniu matury mają wszyscy się meldować do szkół oficerskich, o ile zdrowie i warunki im to pozwalają.
Mhm.
Wychodziliśmy z założenia, że y, wcale to nie przeszkadza, y, jak to się mówi, rzemiosło wojskowe,
Mhm.
ono jest wszędzie takie same.
Tak.
Może tam jakieś są niuanse, a tym bardziej poznać metody, bo to były sowieckie metody, prawda, y, szkolenia.
Kwestia, żeby się nauczyć... Mhm.
Kolega dostarczył nam broń.
Tak zrozumiałem.
Dostarczył nam broń. To był pistolet niemiecki Walther P trzydzieści osiem i amunicję.
Mhm.
No, tu był problem, bo amunicja już yy, miała swój wiek, była trochę zawilgocona i tak było, że jeden, bo myśmy to rozbierali, yy, ten pistolet składali i tak kolejno tam nasi koledzy się tym ćwiczyli, a potem zobaczymy, jak to strzela. No i rzeczywiście wychodziliśmy tam do lasu, to, to dosyć daleko, bo to do jakieś trzy, dwa i pół kilometra, no trzy, może od trawnik las taki był, tak zwany chłopski las i tam e, dosyć daleko, także e, pistolet nie był głośny i, i, i z tego.
Mhm.
I tam myśmy sobie te próby robili, także nieraz był niewypał po prostu.
pięćdziesiątego trzeciego roku w lipcu zostaje pan aresztowany, tak?
Zostaje aresztowany dlatego, że nasz kolega, który został przez jednego z naszych kolegów, zresztą czołowego z, za, z zastępu, który no już ma, akurat skończył maturę w pięćdziesiątym trzecim roku, kolegę do nas tu, że o tu jest tego do organizacji. No i myśmy tam przyjęli go. Tam nie był wprowadzony od razu we wszystkie tamte sprawy, ale tak ogólnie, prawda, poznał kolegów i, i za to. No i okazuje się, ale to ja się dowiaduję dopiero z tych archiwów, bo tu mam to, że ja jadąc już w czerwcu w pięćdziesiątym trzecim roku, bo to był gdzieś początek, koniec czerwca, na to brygadę S P, tam do tych Jagoczan koło Węgorzewa, to już U B miało donos na nas.
Mhm.
Już była informacja, już zaczęto inwigilować nas. Ponieważ ja zniknąłem z Trawnik, nie wiedzieli, co się dzieje. Mało tego, to oni tam, stąd to opóźnienie, bo y, on, <clears throat> ciekawe, że nie mówiąc nam, prawda, bo powinien powiedzieć, że tu i tu jedzie, był w brygadzie S P w Częstochowie. I tam w Częstochowie, nie wiem, albo się wygadał,
Mhm.
albo rzeczywiście był jakimś agentem.
No w zasadzie dwie trzecie tych segregatorów to jest, to są dokumenty naszej sprawy. Od chwili aresztowania, już, już, już tu mówię. O, postanowienie o zatrzymaniu, siódmego lipiec pięćdziesiąt trzy. Ja byłem w tak zwanym ochotniczym, ochotniczej brygadzie S P, Służby Polsce.
Mhm.
Ochotnicze to było dlatego, żeby sobie zdobyć opinię i dostać się do szkoły oficerskiej.
Od kiedy pan do tej Ochotniczej Brygady Służby Polskiej przynależał?
O to krótko. Od czerwca, to znaczy od końca czerwca do aresztowania, czyli niecałe dwa tygodnie. Już było po Caprzyku. Mieliśmy tam, bo tam stale brygady przyjeżdżały, tylko wymieniały się. Myśmy mieli mieć, być miesiąc. I po Caprzyku koledzy tam jeszcze to w karty grali, czy tam sobie gadali, no różnie to tam jeszcze. To było jeszcze gdzieś przed dziewiątą, albo po dziewiątej, jakoś tak, koło dziewiątej, no. Ja już tam na tym, na górze byłem, bo e, ja lubię ciepło. I tak jakoś się złożyło i już taka drzemka mnie ogarniała i mnie tam koledzy budzą, budzą Mietek, wstawaj tu do ciebie. No patrzę, stoi trzech panów, jakoś tak niewyraźnie, bo myślę sobie, że na pewno yy, coś tu ze mną będzie. No i mi przedstawili o tutaj te, te yy, dokumenty.
To później je wszystkie sfotografujemy sobie, dobrze?
Tak. I taki i taki, tak, urodzony tu jest, proszę bardzo, mamy nakaz zatrzymania, nakaz rewizji, świadek tego podpisali i do samochodziku, i do Węgorzewa, do aresztu.
Aresztowania. Mhm. Byli to funkcjonariusze e, Służby Bezpieczeństwa.
To Z U B, Urząd Bezpieczeństwa.
Urzędu Bezpieczeństwa.
Tak, to był szef powiatowego urzędu. Starałem się jak najdłużej bronić tych, którzy byli spoza trawnik, a należeli do nas.
Mhm.
I ich, ten, który był aresztowany i ten, który nas sypnął, nie znali ich w ogóle. Zresztą nawet tam są takie pewne wypowiedzi, a to Kazik, a to nie taki pseudonim, powiedzmy takie tam przezwisko tego, tego Tała, bo on się nazywał Kazio, Kazimierz Tałaj, ten, który nas sypnął. Prawdopodobnie nie żyje, ale gdzieś mi mówią, że on jeszcze żyje.
I, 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 i taka sprawa. No i to się zaczęło śledztwo, proszę was. Po tych wstępnych przesłuchaniach zejście na dół do aresztu. No wtedy poczułem strach. Wiecie, że rzeczywiście poczułem, wtedy poczułem cholera strach. Jak mnie wpro-, sprowadzono, bo to tak się szło w dół, w dół, cholera, tak jak do y, jakichś katakumb, psiakrew. Kraty, jedna krata, druga krata. Nas całą dziewiątkę zapakowano do suki i wywieziono na zamek lubelski do więzienia. Tam już przebrano nas w więzienne ciuchy. Ja się dostałem na taki oddział najcięższe wyroki, z tym, że w tym czasie już nie było cel śmierci osobnych. Wszyscy siedzieli razem. Tam byłem tydzień, o ile pamiętam. Tam dopiero odczułem mróz, bo to był yy, styczeń. Na początku lutego yy, przewiezieni zostaliśmy na, yy, do Chełma.
Mhm.
Do Chełma, do więzienia, dlatego że zamek już miał być ewakuowany, bo to był pięćdziesiąty czwarty rok.
Kolejne więzienie.
Oni już szykowali wielką fetę tutaj, no bo to yy, dziesięciolecie P R L-u. Pierwszy transport z Chełma do Wronek.
Aha, czyli z Chełma pan pojechał do Wronek znowu, tak?
Tak, olbrzy-, to był olbrzymi transport. Cały transport był więźniów.
Mhm.
To był cały eszelon.
A dlaczego był ten transport? Dlaczego pana transportowali, wie pan?
E, Bo nie było miejsca dla pozostałych już.
Po co?
Się nieraz też zastanawiałem, jakie to motywy były, że człowiek zaczął w ten sposób działać.
Jak, jak, znaczy właśnie...
I co go skłoniło? Wie pan, bo to rzeczywiście to się wydaje, że ano, o, Polska i tak dalej. Człowiek wraca do trawnik, okupacja, bo to jeszcze okupacja była w tym czasie i, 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 i nagle tutaj wkracza e, nowa władza. <clears throat> Wkraczają wojska sowieckie, polskie. <clears throat> I, i, I coś to nie tak to wszystko, jeżeli chodzi o to wojsko polskie, tak to powinno być. Jakoś mnie to się nie, nie za bardzo podobało. No ale to trwało tak jak trwało. Szkoła, Szkoła była imieniem Józefa Piłsudskiego, wybudowana przez społeczeństwo Trawnik. Bardzo ważnym elementem dla mnie, i to ja sobie zdaję teraz też sprawę, ja chorowałem w szóstej klasie, mnie przez prawie trzy miesiące nie było w szkole, ale dostałem roczniki przedwojennego morza. <clears throat> To była fascynująca lektura, która w konfrontacji z tym, co działo się, przynajmniej w tym moim środowisku, no to to już było kolosalne, no, różnice.